Nie narobił się przy tym.
Coś, coś jest między nami już, nie? Tyryryry. <laughs> Tyryryry. Dokładnie.
Dostałam lizaczka w kształcie serduszka. Fajny, mały gest, ale bardzo mi się podoba, że ktoś o czymś takim w ogóle pomyślał.
Mam nadzieję, że to będzie długa, namiętna miłość.
Kiedyś mi się podobał dentysta. <laughs> Ale jak mi robił zęby, wiedziałam, że mam obrączkę, więc nie mogłam się zainteresować.
Jak smakowały lody?
Lody są zawsze smaczne.
Oczywiście.
Zostawiłam lizaczkę u ciebie w pokoju, żeby, żeby się... Nie, żeby się wrócić jak coś.
A, a widzisz? I żeby wrócić tutaj. Dobra, jesteśmy na dobrym torze. Na dobrej drodze.
Ja niestety muszę się zwijać.
Gdzie czekasz?
Um, idę, idę do domu, żeby myśleć o tobie.
Mów prawdę. <laughs> Patrz, normalnie ja ten... Muszę ci dać, przepraszam, że tak, nie? Wiesz, można by było podwiązać to wszystko i tak dalej, ale z wazonem, no co ty?
Ale ja z wazonem zabiorę.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Buźki. No, no, no. <laughs> Ale jeszcze nie, ja muszę dać. Patrz, dostałaś jedno takie i musisz wziąć ten lampion. Będziesz szła jak taka, wiesz, wróżka, nie? Normalnie. Ze świeczką weźmiesz sobie, postawisz w domu i będziesz o mnie myśleć. I masz dwa serduszka białe, bo czarnego ci nie dam, bo nie wrócisz do mnie. Staram się być zawsze sobą, ale jak już mi się podoba dziewczyna, to idę, ciągnę za różdżkę. Chcesz lody zabrać ze sobą? Włoskie. Myślę, że randka finałowa jest moja. Obiecałaś wrócić, nie? <laughs> Wazonik. Czekaj, drzwi ci jeszcze otworzę. Ja normalnie muszę się przebranżowić. Teraz pacjenci, kochani, żegnajcie. Będę stewardem, zostaję. Dziękuję ślicznie.
Do zobaczenia.
Pa. Mm. Trzymaj się, hej, cześć.
Pa.
Bum!
Świetne podsumowanie.
Mamo, wybierz szybko, pilot czy dentysta? Pilot czy dentysta?
Jestem podekscytowany wręcz. Dziewczyna rewelacyjna. Przesympatyczna.
Będzie coś z tego?
Oj, będzie. Gorąca miłość będzie.
Przemek. <laughs> Krzysiek.